Witajcie Wagi w waszym odcinku poświęconym temu, co jest ukryte. Prognoza będzie ważna około miesiąca, a jeżeli będziecie ją lubić, no i potwierdzać, to nie omieszkam do tego powrócić. Polecam oprócz zdrowego dystansu oraz uwzględnienia zjawiska odwrotnego odczytu posprawdzać swoje znaki dodatkowe, szczególnie ascendent i znak wedyjski. Resztę zasad znacie, polecam się w kwestii kart, a teraz przechodzimy do waszych scenariuszy. Po pierwsze, były kochanek nie będzie chętny, aby powrócić do romansu. Zamiast tego zajmie się pracą, rozwojem i często stabilizowaniem swojego związku, który niejednokrotnie też stanowił tajemnicę. Jeżeli natomiast waga odeszła, to znaczy związek lub długotrwały romans się zakończył, to ex nie będzie świadomy, jak wiele wysiłku waga włoży w samopoznanie i własny rozwój. Wyjątek natomiast od tej reguły stanowią romanse jedynie internetowe. Takie właściwie można wznowić, ale czas na ewentualne spotkanie, o które jedno z was z pewnością by się ubiegało, nadejdzie dopiero późną wiosną. Możecie do tego czasu pozostać na łączach, jeśli ktokolwiek chciałby ocieplić starą znajomość, ale nie róbcie sobie zanadto nadziei, bo to, co ukryte w tej wersji, to to, że partner po prostu, mimo tego, co deklaruje, mimo tego, ile już ze sobą rozmawiacie, bądź po prostu się znacie, nie wykształcił wystarczająco dużo uczuć. Jeżeli zakończył się długi związek partnerski, który nie był toksyczny, no i co za tym idzie, zapewne za obopólną zgodą, osoba odrzucona lub ta druga, prawdopodobnie wasz partner częściej niż odwrotnie, niezbyt dobrze radzi sobie finansowo.
Kiedy ten scenariusz naświetlałem, nie byłem pewny, czy to aby jest taki sekret, bo chyba będąc z wami w relacji też słabo zarabiał. W razie czego potwierdzam to, co chyba oczywiste, nadal idzie kiepsko. Możliwe, że złapie się roboty dorywczej, poprosi o wsparcie waszych wspólnych przyjaciół lub też poruszy odległe koneksje, by coś, że tak się wyrażę, spadło ze stołu. Niestety karty przewidują porażkę. I to porażkę, która również przed nim jest ukryta. Aby cokolwiek się udało, potrzebna jest tu ciężka praca nad sobą oraz jakością świadczonych usług lub sprzedawanych produktów. Warto też w wielu przypadkach uczyć się nowego rzemiosła. Jeżeli macie dobre kontakty z ex i chcecie mu pomóc, warto by było albo pokazać mu ten film i to żadna manipulacja celem zasięgu, albo po prostu powiedzieć: człeku, weź się do roboty, bo to, co tam dziubdziesz, to naprawdę nic nie będziesz z tego miał. Przed wieloma wagami w cieniu pozostaje prawdziwe powołanie. Takie zapewniłoby zarówno zysk, jak i szczęście. Dodam, że w tym bardzo może pomóc pełnia w znaku Panny, który przecież symbolizuje właśnie karierę i rozwój. Tarot radzi, aby przez cały okres miesiąca, dokładnie od momentu, gdy opublikowałem ten film, a zwróćcie przy okazji szczególną uwagę na zakres dat, spoglądać na siebie krytycznie. Jeśli rutynowa praca jest wykonywana z uporem, ale nie zapewnia efektów, no to <laughs> coś musi być nie tak. Brak docenienia ze strony środowiska zawodowego lub też dezaprobata ludzi w internecie to ważne czynniki w tym scenariuszu. Lepiej rozejrzeć się za czymś innym i nie udawać kogoś, kim się nie jest. Osoby, które przeprowadzają się, ewentualnie planują przenieść, bo już im zbrzydło gnić na starych śmieciach, znajdą dla siebie wygodne mieszkanie, ale pojawią się potem ukryte koszty i to jak na złość, z takim opóźnieniem, które absolutnie przekreśli wycofanie się z umowy. Niby zawsze można zerwać, ale wiecie jak jest. Przeprowadzki kosztują. Zatem takie nowe lokum i możliwe, że też jest to lokal usługowy, a bardzo prawdopodobne, że waga będzie mieszkać tam, gdzie pracuje, czyli zrobi sobie lokal z własnego domku, pociągnie za sobą ekstra koszty.
Możliwe też, że nieregularne zarobki utrudnią opłatę za czynsz lub ten czynsz nagle wzrośnie i to będzie od początku plan osoby, która chce wam to mieszkanie wynająć, więc nie dajcie się złapać na żaden haczyk. W innym wypadku albo prędko się znów przeprowadzicie z pomocą, powiedzmy, rodziny, ewentualnie do tej rodziny uciekniecie na czas znalezienia sobie lepszego gniazdka, w skrajnych wypadkach ruszycie swoje ostatnie oszczędności i potem będziecie sobie pluły w brodę, że w ogóle cała ta inicjatywa wyczyściła konto w banku. Lepiej zatem wszelkie tego typu sprawy przeprowadzkowe przełożyć na później. Przypominam, dotyczy to również wynajęcia lokalu usługowego, nawet jeśli w nim nie zamieszkujecie. Niektóre wagi mogą, jeśli pilnie potrzebują się przenieść, przekoczować u znajomych i zebrać większy fundusz. To może nie jest sekret, prawdopodobnie ci, co mają podobne zamiary, wiedzą też, że przyjaciel przygotuje im ciepłe łóżeczko i to naprawdę bez podtekstów. W każdym razie z niczym się nie pospieszajcie, bo jak wiemy, gdy się człowiek cieszy, no to diabeł też. Czy jakoś tak. Napiszcie mi, co sądzicie o tych krótkich, aczkolwiek bardzo konkretnych scenariuszach. Wkrótce spotkamy się na live'ie, kiedy to odpowiem na inne wasze uzupełniające pytania. Oby tym razem nie było technicznych problemów, bo zależy mi, abyście zarówno dobrze słyszeli, co gadam, jak i również widzieli poziomy obraz. Do usłyszenia.